Cześć, jestem Nophiso i witam was w kolejnym odcinku serii Horror Games po polsku. Kolejny odcinek z serii Ib, czy Eve, to też przeczytałem, że może być Eve, się czytać. O. Aha, zamknięte. Dobra, tu coś chodziło, wiem, że nas tu goniło coś. Nie grałem, bo przecież tydzień od ostatniego materiału. Nie ma wody. Coś tam, coś tam. Coś tam, coś tam. Tu się tu dało coś przesunąć, z tego co pamiętam. O, właśnie o tym mówiłem, tylko nie wiem, gdzie mam to przesunąć. Czy do wyjścia? Ale jak mam to przesunąć do wyjścia? Nie da się tego przesunąć. To jest co? A może to mam przewieźć tam? Dobra, wiem. The fuck? A, no nie. A coś się nie chciało otworzyć za pierwszym razem. A może by w tą stronę? The fuck? Dobra, coś się otworzyło. O, się wystraszyłem tej głowy. Coś się otworzyło. Może to ten pokój tu na dole? Nie, cały czas zamknięty. A, jest jeszcze jeden pokój, z tego co pamiętam. Tu. Chyba zamknięte. A, już jest otwarte. O! To nasi bohaterowie. Gary, widzę, że dorosły. Ib, jak zwykle mała. Bo jest młoda. Bo ma parę lat. Czepiam się, wiem. I głowa manekina w pokoju. Jakże miło. Nie wiem, jakim cudem to się dostało do pokoju. Głowa manekina, teraz za nami, jakże miło. Eek, what is that? Why you cover your eyes, stop Gary. Aha. Cover your eyes? I guess?
Let's get going, Ib! I wszedł w nią. Crack it into pieces, but... Muszę sprawdzić teraz wszystko, bo ja już nie chcę z powrotem takiej sytuacji jak z wężem. O kurwa. Nie. Tego mnie dobiją po prostu. Klucz? O kurwa! Nie, to... Nie. Szok. Idź chuj. Dobra, po raz pierwszy się na serio wystraszyłem, nie? Już nie chcę grać. Mogę skończyć. Fuck. Co? Starzy Ib? Też fajnie. Dobra, chyba się ogarnąłem. Co jest w książkach? Nic. Co jest tu? O! Może być dobra. W prawo czy w lewo? Albo nie ruszaj. W lewo? I co to zmieniło? Że mogę wiedzieć przez okno. Nie, nie mogę. Co to zmieniło? What the fuck? Ja nie chcę już tam iść. Nie chcę tam wychodzić. <laughs> Nie no, szok. Wypierdalaj. Dwa? Trzy! No, dzięki, no, super, no. Ta, trzymajcie się. No, wszystko nagle zaczęło chodzić. Tak, fajnie. Tam są otwarte drzwi, lecę. Lecę, póki żyję. To coś krwawi. Pewnie zaraz wyskoczy. Idź, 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 idź. Jestem jakiś metr od ekranu. Nie wiem, co pisali, bo nie czytam. Dobra, widzę, że załamanka.
Szok. Co to jest? Paint poziom podstawowy, teraz widzę ekspert. Ja nic nie robię. To ja nic nie robię. Ale strzelam, że to jej się śni. Tak czułem. Dzięki Bogu za save. Co? Morning Ib? To znaczy, że przespała noc. To tam jest noc? Nie wiedziałem. Jak się czujesz? Fajnie, nie za dobrze. Miałem koszmar. No bo miałem koszmar. You poor thing. Co? Piece of candy. Tak, wpierdziel. Co to jest słodycze od nieznajomego. Pick up. To się na pewno przyda. Lemon flavor. No to cytrynowe, dobre. Ale ja nie na trzecim save'ie. Dobra. Przepisy. Bez... Jest! Życie! <laughs> Co, już jest, już nie ma wody. Dobra. Ale muzyczka się taka jakaś fajniejsza zrobiła. A co, tu już nie. Tu już nie dali napisów, bo po co? Kary. A, oddałem mu coś. Dobra, to co? A ty tu zostajesz? Chodź ze mną! No. Tak, jestem gotowa. Let's go! Znaczy gotowy, ale on to jest ona, więc dobra, whatever. Let's go! Ja już w lewo nie idę. Pierdolę. Po prostu. Albo pójdę. Bo wiem, co mnie czeka. Ktoś puka, więc chciałem otworzyć, ale... Nie, nie, nie patrz. Nie patrz przez dziurkę od klucza, bo to jest... To nigdy nie wróży nic do... Już mi słów brakuje przez to! No, zajebiście. Jak ja zabrałem? Aha, przez to gówno, dobra. Co to jest, co to jest, co to jest? Czerwony. Nacisnąć? Nie. Whatever. Pójdziemy... Co? O, może to nam pomoże.
It says that spirits dwell in objects into which people put their feelings. No fajnie, no nic nie napisali o wyjściu, no ale co ja ci mogę? Zielony. No naciśnij. Dobra, wszystko się teraz ruszy zaraz. No fajnie jest. Tu nie przejdę, ale tu A, nie, dobra, nie zdążę. Tu, teraz zdążę. Nie, nie zdążę. Chodź tu, chodźcie tu, chodźcie tu. Chodźcie tu! Get over here, bitch! Taki skorpion. Niebieskie. To coś zmieniło. Co? Wyjście. No zajebiście, że po drugiej stronie pokoju. Wypierdalaj! Dobra, wyszedłem. Gońcie się, gońcie się. Nic mi nie zrobicie. <laughs> Nie wiem, co to było, sorry. <clears throat> Kolejna... Nie, nie słyszałem. Nie słyszałem nigdy. A, no tak, bo jeśli jest coś białego, no to będzie białe jak mleko, więc puzzle z mlekiem nie będą zbytnio łatwe. No i tu się nie dziwię. Co to jest, co to się rusza? Idziemy dalej. No, naprawdę dosyć tej gry po tym, co mi zrobiła przed chwilą. Tak, dalej nie mogę tego przeżyć. Tak, cały czas mi... Te trzy... Co to jest? Czy się nam nic nie zjebie? On pewnie tak. I? Dobra. Żyjemy. Może to nam otworzyło to... Nie. Dobra. Tu nie przejdę. Na szybę już nie chcę patrzeć. Tu się już dowiedziałem o tych puzzlach wszystko. To co, wracamy? Ale co tam było? Tam nic nie było, nie? Czy ja coś przegapiłem? Ej, coś napisałem na tym. The big fish painting right. This is it. What was it? No tak, ja...
Ja mam pamiętać teraz, jakie słówko akurat było w tym gównie, tak? Poproszę timeout, bo to ja muszę sprawdzić na internecie, bo nie wiem. Tak więc wracam, wiem, podobno to było Abyss. Tak, czytałem, jasne. <clears throat> Pewnie w pierwszym odcinku. Wszystko czytałem. Wszystko pamiętam. Na pewno. Jak ktoś nie wyczuł sarkazmu, nie moja wina. Save. O fuck. <laughs> Tak, znowu jestem jakiś metr od monitora, bo tak boję się. Ib, where are you? I'm here, I'm not. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 10 kropek. Gdzie jestem? Siedzę. This is a problem. That's right. Jezus, masz zapalniczkę? Już? O! O! Help, no, don't stop. Co? What is this? Don't kill me. Him, me, me. Yes, me. Stop, don't, no, help. Moja psycha już się dawno zjebała przez tą grę, no ale cóż. Like playing loves me, loves me not. Nie wiem, czy bezpiecznie jest podchodzić do tego czegoś, ale to nic! Ten... A, dobra. A o co chodziło? Jeszcze raz chcę. <laughs> By the coś tam... A, porno. <laughs> Dobra, już czaję, o co chodzi. O fuck. Nie widzę pierwszej litery przez kwiatka, ale coś tam notice to obvious.
We <clears throat> request you please report the use of any matches, lighters or light. Aha, czyli on tak jakby mi się teraz pojawiły regulamin, że no, że nie mamy mieć żadnych zapalniczek czy czegoś takiego. Fuck. Save. <clears throat> O, tu mam przejść. O, przejście. Jak miło. O kurwa. Zabiję cię. Are you okay? Co to jest? Jaka fajna muzyczka. W ogóle muzyka jest bardzo fajna w tej grze. Dobra, skupmy się na tym, co oni mówią. Tak, wejdź w nas jeszcze. Czemu nie? Mary, Mary, o, <laughs> Mary. Mary then. Nice to meet you. Yeah! Nice to meet you. So nice to meet you, Ib. Nice to meet you too. Thanks! Yay! Progres! Tak, więc teraz wszyscy wejdźmy w Ib. Tak! W tą 9-letnią chyba, czy jakoś tak, osóbkę. I mamy nowe obrazy, bo czemu nie? Tak jest! I mamy nowe róże. 5 róż, co? Ona ma super! Czyli ona ma żółtą. Gary ma niebieską różę. Ib ma czerwoną. Mary ma żółtą. Jakże miło, jakże przyjemnie. Save. Przed chwilą był chyba obraz. Co? Kwiaty zazdrości? I ja tu nie chcę jeszcze. Pokaż mi ten. <laughs> Of course. Czerwone oczy. This painting this room. You think it's cute? Huh. Czyli podoba mi się to pomieszczenie. I wanna pet it? What the fuck?
I'm not sure. What do you mean not sure? Bo nie jestem pewny, czy te czerwone oczy są wypełnione krwią, czy czymś takim. Bo czymś takim są na pewno wyrobione. Tak czułem, że zaraz się coś się rozwali. Violet key, violet, czyli fioletowy. Jak coś mnie zacznie gonić, to wyjść. Wow! Wszyscy nagle wyszli z Ib. Eve. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. To. Fuck? Eve, watch out! A, no tak. Are you hurt? That was scary. No. Co to są za odpowiedzi? Tak, realizacja za 3, 2, 1, tak, bo nie wiem, jak to powiedzieć. Czy coś ci się stało? Nie, to było straszne. Dla mnie to jest jedna i ta sama odpowiedź, tak? Ale walniemy, to było straszne. Żeby Gary się też poczuł tak, żeby... No. No, dobra, dobra. Czyli, inaczej mówiąc, rozdzielamy się do... Nie przeczytałem tego. Mój błąd. Czyli inaczej mówiąc, my idziemy szukać wyjścia, a ty zostajesz goń się leszczu. Okej, let's go. Weszło we mnie, idziemy. Save. Bo mogę. Już nie chcę. <clears throat> Muszę? Dobra. Nie krzycz. Co tu mam napisane? Trochę dziwnych rzeczy. Let's check out the room first. No dobra. O! No, spróbujmy. I was just kidding. <laughs> What? Just in case. Czyli mam... Nie, nie mamy. Dobra. To get it for now. A, no tak, i się poruszyła ta, że nie możemy teraz przejść z powrotem. No, dobra, dobra. No, dobra. No jak mam się ruszyć po... Jezu, jak to długo pieprzy od rzeczy. Dobra, wyleci, tak, no chodź, wyleć, wyleć, wyleć.
Nic nie widzę. Dobra, już lepiej, lepiej. Clown. What the fuck? Ja bym powiedział, że to jest jak ci z Portala 2. I want to have fun i... What the hell? Our friends. Widziałem, że Ib ma przyjaciół oczy, które mrugają. Teraz będziemy Garem. Tak jest, będziemy Garem. Bo ma 10 róż. Bo to facet. Jest starszy. Chyba. Nie wiem, co mówił. Nie czytałem. Wiedziałem, że jest coś nie tak z tym pokojem. Mogę wrócić? Mówiłem, że to nie było ładne. I co dalej? Co ty masz? Zegarek, super. Dobra, czyli musimy tam wrócić. Aż się boję. No dobra, zaraz coś wyleci na nas. Nie? No, wiem. Dalej. Dalej. Daj, bo chcę zapisać i zakończyć ten odcinek. Książki. Huh? What the fuck? Jest save, dobra. <laughs> O fuck, dobra, zapisałem na pierwszym save'ie. I dzięki... A, już czaję, czyli jeśli znajdę... Dobra, czyli jeśli... Co to jest? Czyli jeśli znajdę czerwoną różę, to jest... Będę tamtym jak... Dobra, wszystko, że rozumiem. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału, lajkujcie, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Mam nową stronę internetową, mam Twittera, ale to wszystko już jest tam na dole w tym ładnym okienku. Tak więc dzięki wielkie, trzymajcie się i cześć.